To jest projekt OdNowa. Projekt OdNowa, który opisuje sytuację osób, które doświadczyły spotkania z koronawirusem i starały się wyjść i znaleźć jakieś swoje miejsce, swoją narrację znalezienia się na nowo w społeczeństwie. Nie interesowała mnie kwestia medyczna, czy ktoś wierzył w koronawirusa, czy nie. Bardziej mnie interesowało, jak się znalazła ta osoba. Dla niektórych to było odżywcze bardzo, bardzo, że tak powiem, jak Feniks z popiołu się odnawiali, natomiast inne osoby ponosiły wielką cenę, płaciły za to. Zależało mi, żeby ta wystawa była dwugłosem dwóch mediów, medium słowa i medium obrazu. Ja postanowiłem robić zdjęcia osobom z terenu całej Polski, natomiast prosiłem te osoby, żeby w ramach refleksji, z każdą z tych osób rozmawiałem kilka godzin, żeby w ramach refleksji opowiedziała mi o tym swoim przeżyciu i co zyskała, co straciła. Trudne były rozmowy, nieraz trwały trzy cztery godziny, ale prosiłem, żeby esencję, taką pigułkę zapisały. Myślę, że to jest bardzo ważne, że dwie, dwie strony tutaj w tym projekcie twórczym współpracują. To jest większa autentyczność, większa szczerość i siła oddziaływania. Sam doświadczyłem tego, trzy tygodnie w szpitalu stwierdziłem, byłem blisko śmierci, już naprawdę na samym pograniczu. I uznałem, że bardzo ważną jest rzeczą opowiedzieć w polu sztuki o tym doświadczeniu. Starałem się użyć technik analogowych, cyfrowych, nie tylko, również są na wystawie zdjęcia przedstawiające moją osobę. Moim zdaniem często taka choroba wyzwala możliwość zastanowienia, zatrzymania się w życiu i zdefiniowania, co dla nas jest najważniejsze w życiu, jakie priorytety mamy. Sztuka powinna zadawać pytania. Ja też zadaję pytanie, gdzie jest droga, co powinniśmy zrobić? Mam nadzieję, że na tej wystawie wiele osób zatrzyma się, zatrzyma w tym pędzie i zastanowi się, co dla mnie jest priorytetem w życiu.